Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Pokorka 111. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Bubusek przestanie być toksyczną osobą? Czy Bubusek przestanie być toksyczną osobą? Czy przestanie? No, przestanie, zdecydowanie tak. I to za sprawą jakiejś kobiety bliskiej sercu, która, no pani dzięki kobiecie jego serca, o tak powiem. Mam tu królową kielichów, to jest bardzo często kobieta, którą się widzi jako swoją żonę, matkę naszych dzieci, tak, partnerkę docelową, kobietę po prostu serca. I taka kobieta po prostu rozpali płomień miłości w sercu Bubuska, tak? I dzięki temu on będzie widział więcej, będzie czuł bardziej, będzie gdzieś tam, no przestanie być toksyczny na pewno. Przestanie być toksyczny. No ale oczywiście po kolei, co jest na tak rycerz buław? No rycerz buław mówi o zmianach nagłych o 180 stopni, taki w zasadzie nie wiadomo skąd, tak? Skąd on się biorą. Nagle ciach i coś się zmienia i Bubusek jest po prostu jak anioł, tak? Bo to takie gwałtowne zmiany, mogą też być jakieś przeprowadzki, przeniesienia, remonty, tak? Różnego rodzaju jakieś wyjazdy, no ale przede wszystkim podróże, ale przede wszystkim to są zmiany nagłe o 180 stopni, zmiany zdania, zmiany zachowania, zmiany w ogóle gdzieś tam w tych kwestiach. Także tutaj będzie, no, jeżeli Bubusek jest toksyczny, to ciach i zaczynamy się aniołem dosłownie. Co jest na nie czwórka denarów, tylko ważne jest to, żeby Bubusek nie bał się wychodzić poza strefę swojego komfortu, żeby nie był taki zatwardziały w swoich ocenach, opiniach, osądach, tak, że, bo to jest taka energia, to co mam, to mam sobie i nikomu nie dam, nie powiem i w ogóle to się schowam w czterech ścianach, w kąciku i tyle ze mnie będzie. No to taka energia przeszkadza, tak, i może poprzeszkadzać, także absolutnie trzeba się z niej w miarę możliwości wyzwalać, wychodzić poza strefę komfortu. No i karta Rada Królowa Kielichów, tak jak powiedziałam, tutaj za sprawą jakiejś kobiety bardzo, bardzo, bardzo bliskiej sercu Bubuska, tak? No on się otworzy, zacznie naprawdę być taki łaskawy, być dobry, zacznie dostrzegać wszystko inaczej, postrzegać w ogóle rzeczywistość inaczej, zacznie pomagać, zacznie wspierać. No na pewno nie będzie toksyczną osobą już więcej, ale no co istotne, przy nim będzie kobieta, która będzie go kochała i on ją będzie kochał i dzięki temu naprawdę no, mają szansę na wspaniałą miłość, wspaniałe życie, szczęście i wszystko co najfajniejsze. Także tak, dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki za Pokorka 111, za Bubuska i jego ukochaną. Życzę miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.